Drodzy, ja dla naszego wspólnego dobra włączę sobie stoper. Mówią, że jest pierwsza podstawowa zasada spania na kazaniu: nie możesz być kaznodzieją. Zresztą święty Piotr też daje dzisiaj wskazówki dla kaznodziei. Krótko, jak mi się wydaje, wam napisałem. O. Moi drodzy, wracając do tematu naszych misji, wczoraj powiedzieliśmy sobie trochę o tej jeździe z zapatrzeniem w to lusterko wsteczne, w to wszystko, co już się wydarzyło w naszym życiu, w to wszystko, co za nami. I zauważyliśmy, że kiedy cały czas wpatrujemy się tylko i wyłącznie w to, to ten widok może się okazać dla nas zabójczy, ponieważ sprawia, że nie idziemy naprzód, sprawia, że tak naprawdę umieramy, bo sprawia, że żyjemy przeszłością, która całkiem nas definiuje. I to niezależnie od tego, czy jest to przeszłość dobra, bo może być tak, że jest to przeszłość dobra, ale zobaczcie, że kiedy wpatruję się tylko w to, to też dojdę do wniosku, że kiedyś to było lepiej, już mi nic dobrego nie spotka, już wszystko za mną, nic przede mną, teraz już będę umierać. I umieram naprawdę, bo nie idę do przodu, bo jestem wpatrzony w wydarzenia minione. Tylko i wyłącznie. A z drugiej strony też, jeśli to tak samo, jeśli to była przeszłość zła, naznaczona jakimś trudem, krzywdą, cierpieniem, doświadczeniem bolesnym, znowuż, jeśli wpatrzę się tylko w to, to nie ruszę naprzód, bo się przestraszę, bo się zamknę w jakimś lęku, w jakimś smutku, w jakimś poczuciu straty, tak jak apostołowie wczoraj w Ewangelii. I ten widok również jest zabójczy, bo właśnie sprawia, że nie idę naprzód. Jezus, który przychodzi do apostołów, zachęca ich trochę, by powiedzieć sobie, śmierć nadejdzie jutro. To jeszcze nie czas umierać. Śmierć nadejdzie jutro, a dzisiaj jest dzisiaj. I dzisiaj jest czas na to, by żyć. Nie czas na to, by umierać. Jutro sobie umrzesz. Dzisiaj masz żyć. I to jest szalenie istotne, by sobie na to pozwolić, by odłożyć to na potem. My w naszym życiu lubimy odkładać wiele rzeczy na potem, nie oszukujmy się, nawet jest na to mądre słowo, nazywa się to prokrastynacja, ale lubimy odkładać rzeczy na potem. Tylko że odkładamy na potem nie to, co trzeba, bo najczęściej odkładamy na potem jakieś obowiązki, jakieś zadania. Zobaczcie, odkładamy na potem to, co jest związane z aktywnością, to, co jest związane z życiem. Życie sobie odłożę na potem, teraz będę zabijać czas, czyli wejdę w umieranie.
A Pan Jezus mówi nie, śmierć nadejdzie jutro, śmierć sobie odłóż na potem. Pozwól sobie na to, by sobie odłożyć śmierć na potem, by sobie odłożyć grzech na potem, na jutro, a dzisiaj masz żyć. Bo to dzisiaj jest czas na to, by podjąć zadania, dzisiaj jest czas na to, by podjąć obowiązki, dzisiaj jest czas na to, by powiedzieć kocham bliskiej osobie, nie jutro, po co to odkładać? Umieranie sobie odłóż. To jest szalenie istotne, bo cała walka w naszym życiu duchowym tak naprawdę toczy się o dzisiaj. Owszem, docelowo walczymy o szczęście wieczne, o to, co przyjdzie, to jest cel. Ale zwycięstwo musi dokonać się dzisiaj. Dlatego to jest ważne, by dzisiaj wejść w życie i dzisiaj sobie pozwolić na życie. Śmierć nadejdzie jutro. I święty Marek, właściwie święty Piotr nam przypomina, święty Marek dlatego, że dzisiaj go wspominamy, ale święty Piotr w tym liście przypomina nam, że jest ktoś, kto w tym naszym dzisiaj próbuje nam bardzo mocno zamieszać i w to nasze dzisiaj właśnie próbuje wprowadzić śmierć. Będzie nas chciał tutaj zatrzymać w tej logice umierania. I święty Piotr właśnie dzisiaj nas bardzo mocno przestrzega przed diabłem, mówiąc: bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz diabeł jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. To nasze dzisiaj, w którym mamy żyć, ono jest naznaczone walką duchową. I nie ma co się temu dziwić. Ono jest i będzie walką duchową naznaczone. I trzeba mieć tego świadomość, żeby po prostu się do tego przygotować i żeby wiedzieć, jak w tej walce o to nasze dzisiaj się ustawić i jak w niej wygrać. I chciałbym powiedzieć o takich podstawowych sztuczkach złego ducha, które on stosuje w tym naszym dzisiaj, aby w to nasze dzisiaj wprowadzić śmierć. Możliwe, że już to słyszeliście, ale wydaje mi się, że jest to o tyle istotne, że warto o tym powtarzać do znudzenia. To są trzy zasady, które Ignacy powtarza na temat działania złego ducha. I święty Ignacy powie najpierw, że zły duch w pokusie, w tej duchowej walce, będzie podobny do stratega, do dowódcy, który chce zdobyć dobrze oblężoną twierdzę. I ten strateg będzie obchodził tą twierdzę dookoła, żeby zobaczyć najsłabszy punkt i tam zgromadzi największe wojska i tam uderzy. I to jest pierwsza wskazówka dla nas, w jaki sposób zwyciężać. Ponieważ zły duch podobnie będzie obchodził dookoła, tak jak jest napisane, jak lew ryczący krąży, szukając. I wygląda najsłabszego punktu, żeby zobaczyć, gdzie uderzyć.
Dlatego w tej walce o to nasze dzisiaj muszę się przyjrzeć, gdzie jestem najsłabszy i najsłabsza. W czym najczęściej upadam. Czy to może jest kłamstwo, czy to jest obmowa, czy to jest pycha, czy to jest wywyższanie się, czy może jakiś grzech nieczysty? Co to jest? W czym najczęściej upadam? Po co? Po to, żeby to miejsce i tą przestrzeń szczególnie obwarować modlitwą, szczególnie obwarować postem. I być czujnym, że w tym miejscu, w tę przestrzeń mojego życia zły może uderzyć, bo tu mi najłatwiej upaść. Druga rzecz, święty Ignacy powie, zaznaczam, to mówi święty Ignacy, stąd proszę Pani, by się na mnie nie obraziły. Ja tylko powtarzam po Ignacym. Święty Ignacy powie, że zły duch w pokusie jest podobny do kobiety w czasie sprzeczki z mężczyzną. Znowu zaznaczam, to mówi Ignacy i ja powtarzam. O co chodzi? Generalnie kobieta, mówi Ignacy, jest fizycznie słabsza od mężczyzny. Mężczyzna ma fizycznie więcej siły. Dlatego kobieta w czasie sprzeczki z mężczyzną tej siły szuka gdzie indziej. Będzie podnosić głos, będzie krzyczeć, będzie machać rękami, może zadrapie, będzie właśnie tak robić dużo szumu wokół tego, co mówi i co się dzieje. Po co? Po to, żeby przestraszyć. I jeśli fizycznie jest słabsza, to wygra wtedy, jeśli mężczyzna się najzwyczajniej w świecie przestraszy i wycofa. A my to lubimy. I podobnie jest, moi drodzy, ze złym duchem. Zły duch generalnie jest słabszy od nas, on nie ma nad nami władzy. Dlatego on w pokusie właśnie będzie podobnie. Będzie jakoś się manifestował, będzie robił dużo szumu wokół jakiejś sprawy. To będą właśnie jakieś myśli uporczywe, myśli natarczywe, żeby sprawić wrażenie, że jest taki mocny, taki silny i że nie dasz rady. I wygra tylko i wyłącznie wtedy, jeśli ty się przestraszysz. Jeśli dojdziesz do wniosku, że faktycznie on ma władzę nade mną, ta pokusa jest nie do przejścia, nie do zwyciężenia, bo jest taka mocna. I wygra właśnie tylko wtedy, jeśli się przestraszysz i wycofasz. Dlatego powie święty Piotr, mocni w wierze, przeciwstawcie się jemu. Mocni w wierze. I macie ku temu moc, powie święty Piotr, bo jesteście mocniejsi od złego. Nawet jeśli ta moc nie jest z was, to jest ze mnie, powie Pan. Mocni w wierze, przeciwstawcie się jemu.
I święty Piotr właśnie przypomni o tym też, że zły duch lubi tak straszyć. Nie bez powodu mówi, że diabeł krąży jak lew ryczący. Że właśnie, że gdzieś robi hałas. Mówi, że te pokusy są jakieś takie wielkie, jak lew ryczący, żebyśmy się przestraszyli. Ale zwróćcie uwagę, święty Piotr powie, że diabeł krąży jak lew ryczący, ale nie jest lwem ryczącym. Lwem, moi drodzy, jest Chrystus. O nim powie Słowo Boże, jest lwem z pokolenia Judy. I ten dopiero jak ryknie, to diabeł nie ma prawa głosu. Jest taka mała kicia. Ale właśnie diabeł będzie udawał lwa. Dlatego będzie krążył jak lew ryczący, udając, byśmy się przestraszyli. Dlatego najzwyczajniej w świecie trzeba uzbrajać się w upór, uzbrajać się w odwagę i nie poddawać się, pamiętając, że jesteś mocniejszy od złego. I trzecia rzecz, zły duch w pokusie, też powie Ignacy, jest podobny do amanta, który chce uwieść córkę bogatego kupca. I ten amant, który chce uwieść tę córkę, będzie wkładał dużo wysiłku w to, aby ona nic nie powiedziała swojemu ojcu. Bo dobrze wie, że kiedy ona powie ojcu i ojciec się dowie, to amanta raz dwa pogoni. I dokładnie tak samo jest ze złym duchem, który przychodzi z tą swoją pokusą. Będzie wlał w nasze serce takie przekonanie, że dasz sobie radę sam, nic się nie dzieje, to taka drobna pokusa. To się wydaje tak trochę w przeciwieństwie z tym, co mówiliśmy wcześniej, ale zobaczcie, właśnie dlatego mówimy, że on na trzy sposoby może działać. Będzie wlewał przekonanie, sam sobie z tym poradzę, sam sobie poradzę z tą słabością. Mogę zachować to dla siebie, nie muszę o tym nikomu mówić. Bo diabeł wie, że jeśli komuś o tym powiesz, o tych pokusach, które przychodzą, zwłaszcza spowiednikowi czy kierownikowi duchowemu, to on ci wytłumaczy, w jaki sposób diabła, czyli amanta, pogonić. Dlatego będzie mu zależało, by nic z tym nie zrobić, nikomu nie mówić. I z tego powodu święty Ignacy będzie zachęcał, ażeby spowiadać się z pokus. I tutaj trzeba wyjaśnić, pokusa nie jest grzechem, żeby to było jasne. Pokusa nie jest grzechem. I nie chodzi o to, żeby teraz za każdym razem, kiedy mi do głowy przyjdzie jakaś pokusa, iść do spowiedzi. Nie o to chodzi.
Ale kiedy już idziesz do spowiedzi, bo może pojawił się grzech ciężki, albo masz jakiś wyznaczony stały termin, co miesiąc czy dwa, czy jak często tam chodzisz, to kiedy już się spowiadasz z tych grzechów ciężkich, to powiedz też o pokusach, które się pojawiały. Nie dlatego, że są grzechem, ale dlatego, żeby spowiednik poradził ci, w jaki sposób w tych pokusach zwyciężać. Bo on ci powie, w jaki sposób amanta pogonić. To jest szalenie istotne. Mocni w wierze przeciwstawcie się jemu. Trzeba mieć właśnie świadomość tego, w jaki sposób zły walczy o to nasze dzisiaj, żeby najzwyczajniej w świecie umieć powiedzieć mu: nie, dość, ja się dzisiaj nie godzę na śmierć, nie godzę się na grzech, nie godzę się na umieranie. Śmierć nadejdzie jutro, odkładam to sobie. I tu nie chodzi o to, że ja znowuż chcę jutro zgrzeszyć, bo jutro znowuż sobie powiesz, walczę o dzisiaj, śmierć nadejdzie jutro. I chodzi o to, by rodzić sobie tę postawę w sercu. To jest bardzo pomocne, zwłaszcza kiedy przychodzą jakieś grzechy nałogowe. Bo czasem jest tak, że ktoś faktycznie się od czegoś uzależnił. Czy to od odmowy, czy kłamstwa, czy od jakiejś pornografii, czy czegokolwiek innego. Są jakieś grzechy nałogowe, z którymi sobie czasem nie radzimy. I to jest szalenie istotne, by sobie wtedy powiedzieć, kiedy przychodzi taka pokusa do tego grzechu, nie dzisiaj, jutro. Nie dzisiaj, jutro. Z tego względu, że bardzo trudno jest podjąć sobie postanowienie na zawsze. Kiedy podejmuję sobie postanowienie na zawsze i myślę sobie, że już nigdy czegoś nie zrobię, to to jest naprawdę wewnętrznie trudne, bo rodzi w sercu napięcie. Ale jeśli sobie powiem, nie dzisiaj, jutro, nie dzisiaj, to ta perspektywa staje się łatwiejsza. I to nie chodzi znowuż o to, jak mówiłem, że ja jutro chcę zgrzeszyć, bo jutro znowu pozwalczę o swoje dzisiaj i spróbuję powiedzieć sobie nie dzisiaj, jutro. Bo tak naprawdę o dzisiaj walczymy. By dzisiaj żyć, by dzisiaj wygrać. I to każdego dzisiaj. I w tej walce duchowej, która dzisiaj trwa, jest też ważna rzecz, o której myślę, trzeba pamiętać. Bo my czasem się wewnętrznie bardzo mocno spinamy, żeby nie dopuścić grzechu i pokusy do naszego życia. I się irytujemy, bo nie widzimy owocu.
Bo bywa, że tak sobie myślimy, już tego nie zrobię, już więcej tego nie zrobię, więcej tego nie powiem. Tak sobie postanawiamy i myślimy, żeby tego nie zrobić. I znowu przychodzi i jest irytacja. Dlaczego? Bo wydaje mi się, że bardzo często działamy w złą stronę. Bo tak naprawdę istotą nie jest to, by walczyć z grzechem i z pokusą. No bo jeśli walczę z grzechem i pokusą, to tak naprawdę walczę o utrzymanie pewnego status quo, by coś się nie wydarzyło w moim życiu. Ale jeśli walczę tylko i wyłącznie o to, by coś się nie wydarzyło w moim życiu, to zobaczcie, dalej stoję w miejscu. Nic się nie zmienia. I owszem, nie żyję tym lusterkiem wstecznym, nie rozpamiętuję przeszłości, ale tak naprawdę dalej stoję w miejscu. I zobaczcie, że paradoksalnie, jeśli ty myślisz, że masz o czymś nie myśleć, to tak naprawdę myślisz o tym, o czym masz nie myśleć. Jeśli wyraziłem się jasno i rozumiecie, o co mi chodzi. Bo jak myślę, że mam nie myśleć o cukierkach, to tak naprawdę myślę o tych cukierkach i sobie powtarzam, nie myśl o cukierkach i te cukierki mi latają po głowie. Dlatego wydaje się, że trzeba byłoby jednak obrać inny kierunek. I zamiast skupiać się na pokusie i na walce z pokusą, i to też doradzi święty Ignacy, znaleźć cnotę do niej przeciwną i skupić się na rozwoju tej cnoty. Dla przykładu, ktoś ma problem z pychą. To nie myślę, mam nie być pyszny, mam nie być pyszny, nie wynosić się nad innych, nie oceniać, nie być pysznym. Nie. Jeśli mam problem z pychą, patrzę, co jest przeciwko pysze. Pokora. Kształtuję w sobie pokorę. Szukam okazji, by się uniżyć. I zobaczcie, że ja wtedy nie sprawiam, nie walczę z tym, by coś się nie wydarzyło, ale wchodzę w przestrzeń dobra tak naprawdę. Czyli zobaczcie, robię już coś więcej. Posuwam się naprzód, prawda? Nie stoję w miejscu. Jeśli ktoś ma problem z chciwością, to nie skupiam się na tym, żeby nie być chciwym, ale patrzę, co jest naprzeciw, wielkoduszność. Szukam okazji, by okazać wielkoduszność, szczodrość. I zobaczcie, nie stoję wtedy w miejscu, bo wychodzę w naprzód, robię coś dobrego. Jeśli ktoś ma problem z zazdrością, to nie skupiam się na tym, żeby nie zazdrościć, ale patrzę, naprzeciwko jest wdzięczność. Poszukuję okazji do wdzięczności. I to przynosi owoce, bo im więcej w twoim życiu jest wdzięczności, ta przestrzeń się rozrasta, to zobacz, zostaje coraz mniej przestrzeni na zazdrość. Im więcej jest pokory, bo ją kształtujesz, tym mniej miejsca zostaje na pychę i tak dalej, i tak dalej.
I zobacz, z jednej strony nie dopuszczasz słabości, a z drugiej strony nie stoisz w miejscu, tylko idziesz naprzód. I o to chodzi. Bo kiedy my się skupiamy tylko i wyłącznie na tym, żeby czegoś nie zrobić, to stoimy w miejscu, trzymając hamulec zaciągnięty. A chodzi o to, by ruszyć naprzód. Czy nie pytać, czego mam nie robić, ale co zrobić. Wejść w szczodrość, wejść w wdzięczność i tak dalej, i tak dalej. I dopiero wtedy maszyna jedzie do przodu. I to jest właściwy, dobry kierunek. I w tym wszystkim jest jeden bardzo fundamentalny element, o którym powinienem był powiedzieć na początku, ale celowo zostawiłem go na koniec, bez którego to wszystko się nie uda. Z bardzo prostego powodu. Sami nie damy rady. To Bóg jest tym, który pokonuje diabła. On pokonał diabła, pokonał śmierć, pokonał grzech. I muszę zrozumieć, że ostatecznie nie chodzi tylko i wyłącznie o moje wysiłki, ale te wysiłki muszą być zbudowane na fundamentalnym elemencie, jakim jest intymność z Bogiem. Mówi o tym również dzisiaj święty Piotr. Bóg wszelkiej łaski, ten, który was powołał do wiecznej swojej chwały w Chrystusie, gdy trochę pocierpicie, tu jest mowa o tej walce, sam was udoskonali, utwierdzi, umocni i ugruntuje. On sam was udoskonali, umocni, utwierdzi, ugruntuje. Bóg wszelkiej łaski. Czyli zobaczcie, że ta moja troska o to, by iść naprzód, by wzrastać w cnocie i w ten sposób opierać się złemu, musi być zbudowana na intymności z Bogiem samym, bo to On mnie ugruntuje i to On mnie umocni. Ja bym chciał to zobrazować takim przykładem z Pisma Świętego. Jest taki prorok, ma na imię Eliasz. I z życia proroka Eliasza jednym z moich ulubionych momentów jest śmierć Eliasza. Z takich życiowych elementów. Chociaż w zasadzie Eliasz nie umarł, bo został zabrany do nieba na rydwanie ognistym, ale zanim został zabrany do nieba, udał się w podróż z Elizeuszem, którego namaścił na swojego następcę. I w tej podróży doszli do rzeki Jordan. Potrzebowali ją przejść, więc Eliasz zdjął swój płaszcz, rzucił w wody Jordanu i wody Jordanu się rozstąpiły. I mogli sobie przejść suchą stopą na drugą stronę. I kiedy już byli na drugiej stronie, Eliasz mówi do Elizeusza: zanim odejdę, proś o cokolwiek chcesz i to ci się stanie.
I Elizeusz powiedział: chciałbym, żeby dwie części twojego ducha zstąpiły na mnie. To znaczy, chciałbym mieć dwa razy tyle ducha, co ty, być dwa razy takim prorokiem, co ty. Eliasz mu powie: o trudną rzecz poprosiłeś, ale dobrze, jeśli zobaczysz mnie wstępującego do nieba, to to ci się spełni. I tak się stało. Przyjeżdża sobie ognisty rydwan, zabiera Eliasza, Elizeusz się temu przygląda i na ziemię spada też płaszcz Eliasza. Elizeusz ten płaszcz zabiera i udaje się w drogę powrotną. No i dochodzi do rzeki Jordan, bo skoro przeszedł w tę stronę, trzeba wrócić. No i myśli sobie tak. Ta sama sytuacja, ten sam problem, Eliasz walnął płaszcz, ja mam ten sam płaszcz, to na pewno dam radę. I rzuca tym płaszczem w wody Jordanu i nic się nie dzieje. Dlaczego nic się nie dzieje? Prawdopodobnie dlatego, że Pan Bóg chciał przypomnieć Elizeuszowi, że to nie o płaszcz chodzi. I nie chodzi o powtarzanie tych samych rzeczy, co inni. I to jest szalenie istotne. Bo zobaczcie, że my w naszym życiu ten nasz wzrost duchowy i to zwycięstwo w walce duchowej bardzo często uzależniamy od jakichś rzeczy zewnętrznych. Czy to będą, ja to nazywam artefaktami, czy to będą właśnie jakieś medaliki, którymi się wypowieszam, czy różańce, których mam 500 i miliardy figurek, jakieś pamiątki po świętych. Z takich rzeczy zewnętrznych staramy się też powtarzać to, co robili święci. On tak zrobił, to ja też muszę tak zrobić. On tak powiedział, to ja też tak powiem. I tu nie chodzi o to, że to jest złe, bo to jest dobre, żeby naśladować świętych. To jest dobre, żeby mieć symbol religijny. To jest dobre, żeby mieć figurkę, przed którą się modlę. Ale zobaczcie, jeśli ja dojdę do wniosku, że to wystarczy i to wyczerpuje wszystko, to na nic mi się to nie zda. Choćbym 500 figurek do kościoła ufundował i po prostu 500 tabliczek i czegokolwiek innego i wymienił wszystkie ławki w kościele za swoje własne prywatne pieniądze, na nic mi się to nie zda. Bo to wszystko, co się dokonuje na zewnątrz, musi być zbudowane na solidnym fundamencie, o którym napisał święty Piotr. Bóg wszelkiej łaski, On was udoskonali, utwierdzi, umocni i ugruntuje.
I Elizeusz, kiedy stoi nad wodami Jordanu, on sobie o tym przypomina. I w końcu woła, kiedy widzi, że nic się nie dzieje. Patrzy i w końcu woła, gdzie jest Bóg Eliasza? Gdzie jest Bóg Eliasza? Bo sobie przypomina, że to nie chodzi o płaszcz, ale chodzi o wejście w intymność z Panem Bogiem. I te dwie części ducha, które miały zstąpić na niego, nie zstąpią przez płaszcz, ale przez to, że wejdzie w intymność z Bogiem. I dopiero kiedy sobie o tym przypomina, znowu rzuca ten płaszcz w te wody Jordanu. I wody się rozstępują i może przejść. Zobaczcie, robi te rzeczy zewnętrzne, o których powiedzieliśmy. To jest potwierdzenie, że one są dobre, ale najpierw fundament. Moja intymność z Bogiem. Inaczej nie da rady. Dlatego tak ważna jest modlitwa osobista. Dlatego też na tych misjach codziennie wieczorem jest adoracja, która jest zaproszeniem do wchodzenia w tę intymność. Bo bez tego nie zbudujesz swojego dzisiaj. Bez tej intymności trzeba powiedzieć sobie wprost, twoje dzisiaj jest już przegrane. Bo ta intymność jest fundamentem, która pozwala ci wygrywać i zwyciężać. Bo to On, gdy trochę pocierpicie w tej walce, sam was udoskonali, utwierdzi, umocni i ugruntuje. I dzisiaj chciałem was zachęcić do tego, by zrobić cokolwiek, by każdy z was zrobił cokolwiek, żeby wejść w tę intymność z Bogiem. Może to być chwila szczerej modlitwy z Panem Bogiem. Zamiast kolejnego pacierza czy różańca szczerze Mu opowiesz, co się u ciebie dzieje, co jest w twoim sercu. Może przyjdziesz właśnie na wieczorną adorację. Ale pomyśl, co dzisiaj chcesz zrobić, by tę intymność z Bogiem przeżyć. Bo to będzie fundament, na którym potem zbudujemy wszystko inne. Amen.